Jestem jak wilk, który biegnie sam w ciemnym lesie. Nawet bez watahy też dam sobie radę. Pędzę dziś przed siebie, nie mam szczęścia na tapecie. Pod łapami czuję ziemię, śnieg pruszy po ramionach. W moich oczach znajdziesz wszystko, błękit oceanu. Wszystko zmierza do wypełnienia planu. Nikt nie chce podejść, sam omijam innych. Skazany na samotność, nawet złapany niewinny. Dam sobie radę i kiedy jest najgorzej też dam sobie radę, jeśli opuścisz mnie, Boże. Gorzej być nie może, za mną wielkie morze krwi. Nawet sierść mam czerwoną i czerwone łzy. Spójrz w moje kły, widzisz gniew, wielki zawód. Pożeram kłusowników i nie potrzebuję czasu. Już nie zapinaj pasów, niesie wilka do lasu. Krzyk ofiar słychać już nawet z tarasu.
Bieg przez puszczę, góry, pola, nikt z was schwytać go nie zdołał. Warczy, gdy nadchodzi zmora, broni stada wilk, broni stada wilk, broni stada wilk, broni stada wilk, broni stada wilk.
Jestem jak wilk, nocny łowca, wiem, że mam złą sławę. Jeśli wpadnę w sidła, mogę odgryźć własną łapę. Już całe miasto zna mnie, bo choć przemierzam je jak duch, mój głos rozchodzi się pośród pokrytych mrokiem wzgórz. Nas dwóch to nie wyjątek, chłopcze, wiedz, że jest nas wielu. Bardzo dobrze wiem, jak pachnie mowa z kregu. Jeśli nie znasz reguł w puszczy, wróć do stada wiejskich kundli, bo rzeczywistość jest surowa jak pustkowia tundry. Umiem ugryźć, choć już nauczyłem się mieć dystans. W zagrożeniu mogę uruchomić tryb wścieklizna. Płynie mi krew z pyska, kiedy baraszkuję w truchle. Wyfarbowanym lisom rzucam ironiczny uśmiech. Dumnie stoję na pogorzelisku, krzycząc wiwat Polska. Ty nadzierasz z nami ryj pod sceną, jakbyś wypadł z okna. Niech każda dwulicowa żmija dzisiaj zdycha w torsjach. To słoń Kacper, zwierzęcy instynkt, likantropia.
Bieg przez puszczę, góry, pola, nikt z was schwytać go nie zdołał. Warczy, gdy nadchodzi zmora, broni stada wilk, broni stada wilk, broni stada wilk, broni stada wilk.